Mamy godzinę którą? 8. Jedziemy po naszego gościa na lotnisko. I zobaczcie, jak biało, bielusieńko, a tutaj w Irlandii nie ma czegoś takiego jak opony zimowe, także jedziemy ostrożnie. Chłopaki oczywiście jadą z nami. Pospali się. Jedziemy nowo otwartą drogą do Cork. Na lotnisko. Zaraz zobaczycie.
Pełna ekscytacja, prawda?
No, zaraz zobaczycie, po kogo jedziemy. Po Fabia ulubioną ciocię.
Piszcie w komentarzach, czy może ktoś zgadnie. Ale kiedy nam odpowiedzą?
<laughs> Auto dostałyśmy takie trochę kiepskawe. Dacia, nie pamiętam, jak ona się w ogóle...
Sandero.
Golas taki, no nie, nie chciałabym takiego.
Nawet nie ma sterowania w kierownicy tutaj całą, że tak powiem, kokpitem.
Kokpitem. <laughs> Ale ważne, że jeździ, także jedziemy dalej.
Widać mnie w lustrze, czy gdzie? Nagrywasz?
Nie, ale teraz się można widzieć.
Witajcie we vlogu! Hello, jesteśmy w miasteczku Cobh i zobaczcie, pokazuję wam naszego gościa. Madzia, bo możecie ją pamiętać z filmików z Dubaju. I są chłopaki. I idziemy właśnie zwiedzać miasteczko. Stąd wypłynął Titanic. Zwiedzamy Cobh.
Tutaj stąd, po tym jak wypłynął z Anglii, tutaj zacumował i stąd wypłynął Titanic na Atlantyk.
Kto?
I tu jest właśnie taki experience Titanica. Idziemy zobaczyć jego memorial.
Nam się przytrafił widok piękny. Patrz, jak go pcha. A za mną możecie zobaczyć wejście do Titanica. Także chodźcie, zobaczymy, czy jest Jack a Kate. Ale nam się przytrafiła piękna, piękna pogoda. Czekajcie, Madzia dzwoni do Kate i Jacka.
Jacka dzwoni.
Dzwonisz do Leo. Czy tam jest Leonardo DiCaprio?
Yeah. Madzia się zaskoczyła, że jeszcze tu są takie budki i działają.
Budki.
Działa. Hello, how are you? I'm fine.
Tak? Dzwonicie do Ewy?
Nawet kartą kredytową można.
Da radę się dodzwonić?
Tak. No nie odbiera. Zajęta jest.
Fabio, zwiedzamy miasteczko Cobh. Gucci.
Idziemy szukać memorialu.
Idziemy szukać, tak. Pięknie te budynki się tutaj prezentują. Mamy super pogodę, mimo że jest bardzo mroźno, bo jest -2, ale słonecznie. Chodzimy, szukamy tego Titanic Memorial i chyba znalazłyśmy. Czy nie? Nie, to chyba nie to. A tak, jest Titanic! Odnalazłyśmy Titanica.
Ojej.
Wspięłyśmy się, słuchajcie, pod samą katedrę w Cobh. Cobh, tak? To jest?
Tak.
No, są dziewczyny.
Słońce daje.
Słońce daje. Madzia,
Mroźno, ale przyjemnie.
gość Madziula dokumentuje.
Słonecznie.
Zobaczcie, jaka panorama przepiękna. Pogoda nam dzisiaj dopisała, naprawdę jest fantastycznie.
Przyjechał jeden gość. Gość specjalny niestety nie dojechał.
Tak, gość specjalny utknął
W UK.
w UK.
I zobaczcie tutaj w Cobh, jak są fajnie te domki położone, śmiesznie to wygląda. Jakie kolorowe. Zarąbiste.
Weszłam wam pokazać katedrę w środku, jaka jest piękna. Dziewczyny już tutaj były. Powiedziały, że muszę też przyjść, bo jest choinka, na którą się wiesza swoje zapisane wdzięczności i życzenia. Także zaraz też to zrobię. Także losuję oczywiście kolor fioletowy i zapisuję. I zaraz będę wieszać. Zapaliłyśmy też świeczki za bliskich, symbolicznie. Karteczki zawieszone na choince. Także pora na dalsze zwiedzanie.
Wspięłyśmy się na górę, tam jest ta katedra, a my mamy parking tam na samym dole, także idziemy. I parking jest tam na samiutkim dole. Masakra. Trzeba uważać. Dobrze, że nie jest ślisko. <laughs> Byłby gnój. Jak tutaj są zrobione komicznie parapety. One są wszystkie pod kosem. Tak dobrze, że ten kwiatek tam się trzyma. Idą pysiule. Czekajcie, bo nie łapię was. Ostrość.
Uwaga. Schodzimy pod takim kątem, że musimy iść tak.
I proszę, wszystkie te parapety są tak zrobione. Jakieś dziwactwa, ale tutaj w Irlandii to mają swoje jakieś tam dziwne zasady czasem.
Przyjechałyśmy na kolejną miejscówkę z naszym gościem. Tu jeszcze was nie było z nami.
Miejscówka pet friendly. Możecie przyjechać ze swoim pupilem.
Możecie z chłopakami przyjechać.
Chłopakami.
Z dziewczynami. Z kotkami.
Jest tam
Długo tutaj się jedzie, ale warto.
Mizen Head.
Mizen Head.
Hrabstwie Cork.
Weź babcia.
No, Fabio i Gucci na Mizen Bridge. Dobrze, przeprowadzamy Was przez mostek. Tam z góry, zobaczcie, przyszłyśmy. Tutaj na mostek. Jeszcze kawałek przed nami idziemy.
Strasznie wietrznie, także nie wiem, czy będzie słychać. Tu jest mostek, tam klify. Wchodziliśmy po mega stromych schodach i się zmęczyłyśmy. A ta Madzia z chłopakami. <laughs> Czy pamiętacie stąd filmik, jak kiedyś przebiła nam się opona? Wracaliśmy stąd, ale wtedy tutaj bardzo padało. A dzisiaj jest piękna pogoda. Co prawda jest wietrznie i mroźnie, ale świeci. Przepiękne słoneczko, przepraszam. Zasypałam się troszkę, ale to nie był lada wyczyn. Znaczy to był nie lada wyczyn, żeby tu w ogóle się wskrobać. Bo trzeba było najpierw zejść tam w dół, w dół, w dół i potem znowu w górę. O! Madzia się nie może coś wskrobać. No wskrobcie się! Boisz się? Aha. Idziemy zobaczyć z drugiej strony. Mówię, strasznie wieje, także mam nadzieję, że mnie słychać i mam nadzieję, że telefon mi tam nie wpadnie. Ale tak to się prezentuje. Myślę, że zjawiskowo. Wow. Teraz schodzimy powoli na dół. Zobaczcie, jak słoneczko daje pięknie. Jest cudownie. Super, idę na dół. No cześć, ale wam włoski wieją.
Czekamy tutaj.
Ale wam włoski wieją. No dzień dobry.
Zadowoleni strasznie wiecznie.
Właśnie mówię, że bardzo wietrznie, no.
Bardzo wiecznie.
Ale przyjemnie.
Ale przyjemnie, że nie pada.
Fajosko. Co, jedziemy chłopaki do domku już? Idziemy co?
Jedziemy
Pizzę! <laughs>
Chodźcie powoli.
Dobra, idziemy powoli w dół.
My już wyjechałyśmy z Mizen Head, odjechałyśmy kawałek i zobaczcie, zaczęło padać i wyszła piękna tęcza. Także to chyba znak.
Wideo tego nie oddaje, ale ona wygląda, jakby tutaj na nas wchodziła w ogóle bardzo blisko.
Tak, jest bardzo bliziutko.
Pięknie.
No i zaczyna padać.
Idziemy dalej.
Wracamy do domu z dziewczynami i pokażemy Wam, co będziemy dzisiaj jadły.
No i mamy, jest pizzunia. Dominosik. Najlepszy tutaj w Irlandii, w Killarney jest rewelacyjny. W Polsce jest okropny, a tutaj jest przepyszny. O, Madzia, twoja też wygląda gluten free. Super. A tutaj mamy wegetariańską i z kurczakiem. Niam, niam, zjadamy, bo jesteśmy mega głodne.
Pizza zjedzona.
Pizzunia zjedzona była pyszna.
Była przepyszna. Wyszliśmy na spacerek, jesteśmy mega zmęczone. Wstałyśmy o 6 rano, wyjechałyśmy o 7, a wróciłyśmy o 19.
O 19:00. Przed nami mega aktywny, intensywny dzień w podróży.
Przed nami? Za nami.
Za nami i nasz gość jest przed nami też.
Przed nami w sumie też, ale
Gość nasz bardzo zadowolony z dzisiejszych wycieczek. Nam też się bardzo podobało i psiakom również.
słabe światło tutaj chyba mamy. Więc może ruszymy trochę do przodu.
Wybaczcie za to, ale miasteczko jest tak nie dosyć ostre.
Strasznie, strasznie wszystko jest oblodzone.
Chłopaki, idziemy. Tak, wszystko za nami jest oblodzone. Właśnie tutaj pan nas ostrzegał, żeby uważać.
Właśnie. Dlatego tak idziemy troszkę koślawo, można powiedzieć.
A my pospacerujemy sobie trochę z chłopakami.
Ale ja chciałam przypomnieć o subskrypcji kanału PawsomeTravel, bo my dzisiaj w sumie nie powiedzieliśmy, na jakim kanale Was witamy.
Tak, zapraszamy tutaj do nas na PawsomeTravel.
Także i zapraszamy Was także do śledzenia na Instagramie.
Wbijajcie na Insta PawsomeTravel również.
No i to wszystko, co ja miałam do powiedzenia.
Tyle z ogłoszeń parafialnych i widzimy się w kolejnym fascynującym filmiku.
Zabierzemy Was w miejsce, gdzie Was jeszcze nie było z nami.
No i chyba zabierzemy też na jakieś jedzonko.
Nas też tam nie było.
I na jakieś jedzonko też, co?
Jedzonko też na pewno będzie. I pójdziemy na typowe irlandzkie jedzonko i w ogóle będzie super, mega dużo fajnych rzeczy.
No, także
Także subskrybujcie, oglądajcie i lajkujcie, komentujcie i w ogóle.
no, buziaki.
Bądźcie z nami.
Bądźcie z nami, pa!